Cześć, witam Was wszystkich na kanale Komodo Traders. Dzisiaj porozmawiamy sobie o jeszcze jednej ważnej rzeczy. Wyznaczaniu struktury trendu, z pracowaniu z wykresem, o takiej rzeczy, o której też pisałam w książce, ale myślę, że zanim ona wyjdzie, słuchajcie, zdążę wszystko, co tam opisałam, powiedzieć już na kanale. Abstrahując od tego, porozmawiamy sobie dzisiaj o ostatniej świecy w ruchu oraz jej istotności. Kiedy mówimy o pullbacku tej świecy, o pullbacku też poruszymy ten temat oraz wyznaczaniu szybkich dołków, szybkich szczytów. Musimy uzmysłowić sobie, słuchajcie, taką jedną rzecz, zanim w ogóle zaczniemy o tym mówić, dlaczego istotne jest wyznaczanie ostatniej świecy w ruchu. Ostatnia świeca w ruchu mówi, kiedy rozpoczyna się korekta. Pamiętajmy, że na korekcie powstaje szybki dołek albo szybki szczyt, w zależności o którym ruchu będziemy mówić. Także pozwólcie, że omawiając najpierw te dwa schematy, później przykłady z żywego wykresu, powiem Wam trochę o wyznaczaniu jednocześnie szybkich szczytów, szybkich, szybkich dołków, dlaczego mówimy o czymś takim jak porzucona płynność, co się dzieje z tą porzuconą płynnością, czym jest pullback ostatniej świecy w ruchu i jak w ogóle tą ostatnią świecę w ruchu znaleźć. To są takie informacje najważniejsze. Zanim wyjadę, uznałam, że zrobię ten film, żebyście mieli co trenować, mieli co robić, mieli co oglądać, szczególnie dla tych, którzy już się naoglądali tego, co mówiłam wcześniej. Natomiast jest jeszcze jeden bardzo ważny powód, słuchajcie, po wyjeździe już trochę, że tak powiem, zaspoilerowałam to, co będzie się szykowało na kanale. Odświeżam trochę Discorda, dodam, znaczy jest już dodane sporo nowych kanałów i przede wszystkim zaczynamy obierać kurs w kierunku dostania się do funduszu prop tradingowego. Będziemy sobie pracowali z tą częścią, która z Was chce, do tego, by się do takiego fundu dostać. Ja trochę opowiem, w jaki sposób to zrobić, więc Discord będzie zmierzał też do tego, żeby każdy z Was mógł tą wiedzę handlową nabytą również wykorzystać, słuchajcie, do własnych celów biznesowych czy prywatnych. Wiem, że po to się uczycie tradingu, czy też wzbogacacie już nauczony, nauczoną Waszą strategię o to, co pokazuję, żeby no, wykorzystywać to oczywiście na rynku, no bo po to tu jesteśmy. Nikt nie jest tutaj po to, żeby patrzeć się i do siebie tylko uśmiechać, tylko żeby też to wykorzystać. Dlatego Discord będzie docelowo zmieniał do przygotowania Was do handlu w funduszach prop tradingowych, także mam nadzieję, że z tego będziecie chcieli korzystać. Jest to oczywiście dalej za free, dalej, dalej w ramach tego kanału. Nic nigdy na tym kanale nie będzie płatne, także od razu mówię i uprzedzam. Idąc do ostatniej świecy w ruchu, czyli całego naszego meritum. Co to jest ostatnia świeca w ruchu? Na czym będziemy się fokusowali? Przede wszystkim, jeżeli chodzi o ruch wzrostowy, dla nas ostatnia świeca w ruchu, ostatnia, będzie to świeca, której high nie jest wybite. Nie patrzymy na cenę otwarcia, nie patrzymy na cenę zamknięcia, nie patrzymy na żadne low. Nas interesuje tylko high, czyli impuls, zanim rozpocznie się ruch korekcyjny, będzie trwał do momentu, do kiedy high kolejnej świecy jest wybite. Pullbackiem natomiast, o czym powiem trochę później, będzie wybicie low ostatniej świecy w ruchu. W ruchu prospadkowym będzie odwrotnie. Ostatnią świecę w ruchu będziemy interpretowali po cenie low, natomiast pullback tej świecy będziemy interpretowali po cenie high. Najłatwiej będzie spojrzeć na te przykłady, które zaraz pokażemy. Pierwsza nasza świeca. Pierwsza, może trochę słabo widać, ale myślę, że będzie dobrze widać. Ja od razu sobie zniknę tylko, na, żeby, żebyście lepiej wszystko widzieli, co będę pokazywać. Ostatnia świeca w ruchu. Patrzymy na jej cenę high. Jej cena high znajduje się dokładnie w tym miejscu. I zwróćcie uwagę, znaczy to nie jest ostatnia <laughs> świeca w ruchu. Teraz się dowiedzieliśmy, że pierwsza świeca jest naszą ostatnią świecą w ruchu, gdyż druga świeca nie wybija jej maksymalnej ceny. Czyli ostatnią świecą w ruchu już w pierwszym przykładzie jest nasza świeca numer jeden. Widzimy, że jej high zostało wybite, więc ten okres zapewne ktoś mógłby nazwać korektą. Dlaczego tego nie nazwiemy korektą? Za chwilę o tym powiem dalej. Idziemy sobie dalej, analizujemy. Trzecia świeca. Widzimy, że jej high zostaje wybite, czyli jest to impuls. Dokąd ten impuls trwa? Czwarta świeca. Widzimy, że jej high również zostaje wybite. No i słuchajcie, mamy do czynienia ze świecą piątą. Pytanie mogłoby się teraz pojawić takie, czy fakt tego, że high świecy piątej nie jest wybite, nazywamy piątą świecę ostatnią świecą w ruchu, czy czwartą świecę ostatnią świecą w ruchu, bo ta jest czerwona, a ta jest zielona, więc ta jest wzrostowa, a to już wygląda jak korekta. Generalnie, słuchajcie, kolor świecy nie ma najmniejszego znaczenia. Ostatnia świeca w ruchu musi mieć wyższe po prostu high. I w tym przypadku świeca piąta ma wyższe high i to jest nasza ostatnia świeca w ruchu. I e, zarówno w tym przykładzie pierwszą i piątą świecę interpretujemy jako ostatnie świecę w ruchu, czyli ostatnią świecę w impulsie. Ruchem oczywiście nazywam impuls. Idźmy sobie do przykładu czerwonego. Tutaj będziemy zwracali uwagę na low, czyli będziemy zwracali w ruchu spadkowym uwagę na low danych świec. Pierwsza świeca, z racji tego, że nie ma takiego low z knotem, które chcielibyśmy zobaczyć, ceną minimalną tej świecy jest jej cena otwarcia. Ona zostaje wybita. Druga świeca dokładnie analogicznie. Jej low, czyli jej najniższa cena jest jej ceną otwarcia. Idziemy sobie dalej. Zwracamy uwagę na kolejną świecę. Patrzymy na jej low i zobaczcie, że nie zostaje ono wybite przez świecę czwartą, tak? Czyli tu mamy trzecią świecę, tu mamy czwartą. Naszą ostatnią świecą w ruchu jest zatem świeca trzecia. Analizujemy dalej przykład. Mamy świecę piątą, patrzymy na jej low, również nie zostaje ono wybite przez świecę szóstą, więc naszą kolejną świecą w ruchu, ostatnią świecą w ruchu jest świeca piąta. No i dopiero świeca siódma, to wszystko nam dociera. Więc jeżeli interpretujemy ostatnią świecę w ruchu, zwracamy uwagę na high. Teraz słuchajcie, powiedzmy sobie, które z tych miejsc jest korektą, a które jest porzuconą płynnością, które jest pullbackiem, co to jest ten pullback i jak to interpretujemy. Generalnie słuchajcie, żeby dane miejsce na wykresie oznaczyć jako szybki dołek, bądź też szybki szczyt, w zależności w jakim impulsie będziemy się poruszać, potrzebujemy pullbacku tej świecy. Co to jest ten pullback świecy? Jeżeli pamiętacie film o potwierdzeniu płynnościowym, no to pewnie też pamiętacie dobrze, że żeby coś nazwać potwierdzoną płynnością, czyli taką naszą strefą, na której stawiamy, musi być wybity knot świecy poprzedniej. Dokładnie tak samo, słuchajcie, będzie z pullbackiem, tylko nas będzie interesował jeden, jedyny pullback, mianowicie pullback, no weźmy sobie żółty, ostatniej świecy w ruchu. W przypadku pullbacku będzie nas interesowało pullbacku wzrostowej świecy, będzie nas interesowało low tej świecy, natomiast w przypadku ruchu spadkowego będzie interesowało nas high. Zwracamy uwagę tylko na ostatnią świecę w ruchu. Nasza ostatnia świeca w ruchu to jest świeca z numerem jeden. Sprawdzamy jej low. Czy ono jest spullbackowane? No nie jest. Nie mamy tutaj sytuacji, w której mamy do czynienia z czymś takim. O, dokładnie czymś takim. Wówczas taką sytuację, gdzie mamy jej low wybite przez świecę poprzednią, nazywamy pullbackiem. I takie miejsce ostatniej świecy w ruchu i takie miejsce możemy oznaczyć jako szybki dołek. Natomiast w naszym przykładzie zwróćcie uwagę, że my nie mamy tutaj wybicia low tej świecy, dlatego czegoś takiego nie nazywamy szybkim dołkiem, nie nazywamy korektą, to jest po prostu noga ruchu. Natomiast fakt występowania tutaj tego braku pullbacku, to jest, słuchajcie, moment, gdzie my taką sytuację interpretujemy jako porzuconą płynność. Po co nam taka porzucona płynność jest potrzebna? Po to, że jeżeli wyznaczamy sobie jakiś target i na przykład, no nie wiem, mamy w tym miejscu, załóżmy sobie strefę popytową i tutaj mamy na dole strefę popytową, to dla nas ta strefa popytowa, ta na dole będzie bardziej istotna ze względu na to, że ruch wycinający, ruch szukający płynności dodatkowo spullbackuje ostatnią świecę w ruchu i chwyci porzuconą płynność. To jest dla nas mega, mega ważne. Idziemy sobie dalej. Patrzymy na sytuację, gdzie nasza piąta świeca, zinterpretowaliśmy jako, ją jako ostatnią świecę w ruchu, gdzie nasza piąta świeca powinna mieć pullback. Patrzymy, czy jest. No i tutaj bardzo ładny pullback, low świecy ostatniej w ruchu zostało spullbackowane. No i dokładniej to jest nasza taka jednoświecowa korekta. Jak pójdziemy na żywe wykresy, pokażę Wam takie pullbacki dłuższe niż to, co my tutaj obserwujemy, czyli jedną świecę. Natomiast to, słuchajcie, jest pullback i to miejsce, to dokładniej miejsce, to jest miejsce szybkiego dołka. No i zwróćcie uwagę, jak to jest ważne. Jeżeli teraz będziemy mieli ruch cofający i byśmy sobie tutaj oznaczyli też szybki dołek, no bo mamy ostatnią świecę w ruchu, więc to jest korekta, błędna oczywiście, to myśmy już to założyli, że o, wybiliśmy dwa szybkie dołki, to tu już zmiana charakteru trendu się szykuje. Natomiast jeżeli patrzymy z tej perspektywy, to tu mamy dopiero ruch spadkowy Jakiś głęboki ruch korekcyjny szukający porzuconej płynności, dotarcia pullbacku oraz innych struktur Smart Money Concept. Idźmy sobie na wykres spadkowy. Trzecia świeca jest to ostatnia świeca w ruchu, dokładniej ta, tak? Dokładnie zinterpretowaliśmy ją jako ostatnią świecę w ruchu. Zobaczcie, że jej high, teraz zwracamy uwagę na high, nie zostało spullbackowane zieloną świecą. W związku z czym nie mamy tutaj do czynienia z tak zwanym szybkim szczytem. Nie mamy tutaj absolutnie żadnej, słuchajcie, korekty. Mielibyśmy do czynienia, kiedy na przykład knot tej świecy sięgałby w taki sposób. Czyli mamy tutaj zinterpretowane takie coś, co nazywamy, już wiemy, tak zwaną porzuconą płynnością. Idziemy sobie dalej. Patrzymy na ostatnią świecę w ruchu. Jest to świeca piąta. Czy jej high zostało spullbackowane? Również zobaczcie, nie mamy pullbacku tego high. Czyli tutaj również mamy do czynienia z sytuacją, którą nazywamy porzuconą płynnością. Co by się musiało stać, żeby rynek chwycił, załóżmy, dwie porzucone płynności? Mogłoby na przykład dojść do czegoś takiego. I takie podwójne potwierdzenie płynnościowe, gdzie po pierwsze potwierdzamy ostatnią świecę w ruchu oraz potwierdzamy porzuconą płynność, to słuchajcie, są, no tutaj też mieliśmy porzuconą płynność, ale załóżmy, że to jest ten knot, tak, który nam potwierdził. To jest bardzo silny sygnał, na którym dopiero w tym miejscu, dokładniej w tym oznaczamy sobie szybki szczyt. To jest nasz pierwszy szybki szczyt w tamtym ruchu, ale fakt tego, że ten szybki szczyt zgarnia aż dwie płynności, pierwsze swoje potwierdzenie oraz drugą porzuconą płynność jest naprawdę mega ważnym sygnałem. Także jeżeli chodzi o pullback, robimy odwrotnie. Zwracamy uwagę w przypadku świecy wzrostowej, ostatniej świecy w ruchu wzrostowej na low, w przypadku ostatniej świecy w ruchu spadkowej na high. Natomiast y, sam fakt impulsu i korekty wygląda w taki sposób, że dopóki high jest wybijane, nie możemy mówić o braku, yy, mówimy po prostu o impulsie, tak? Póki każde high jest wybite, mówimy najzwyczajniej w świecie o impulsie i to jest mega ważne. A to, czy daną korektę uznamy jako nogę trendu, czy jako szybki dołek bądź szybki szczyt, zależy od tego, czy została ona spullbackowana. Idźmy do żywych przykładów. Zobaczmy na żywych przykładach, co tu można sobie, słuchajcie, ugrać. Pójdziemy na D jeden, bo tam jest najprzyjemniej, tam jest najmilej, można bardzo dużo rzeczy zobaczyć. Ja pokazywałam dzisiaj jeden z takich chyba, jedno z takich ciekawszych zagrań właśnie wzrostowych dla euro-dolara, natomiast nie ma to znaczenia. Zinterpretujmy sobie, słuchajcie, kawałek tego wykresu. Już mm, uznając, że tutaj mamy jakieś potwierdzenie i patrzmy na tą nogę, bo myślę, że na bieżąco będzie fajnie taki przykład sobie sprawdzać. Jak zinterpretować tutaj ostatnią świecę w ruchu? Co tu można ciekawego zrobić? No, spójrzmy na ten, na ten cały ruch. Zacznijmy sobie od tej, od tej nogi.
High świecy, może najpierw sobie weźmiemy tym, zostało wybite. High tej świecy zostało wybite. High czerwonej świecy również zostało wybite. Ale jak na przykład nazwać taką sytuację, gdzie mamy, zobaczcie, powybijane kolejne high, ale mamy też jednocześnie pullback. To nie jest pullback ostatniej świecy w ruchu. Ta zielona świeca nie jest ostatnią świecą w ruchu, zwróćcie uwagę. To nie jest ostatnia świeca w ruchu. Jeżeli mamy spullbackowaną świecę w impulsie, mówimy o pullbacku w impulsie i to również interpretujemy sobie jako szybki dołek. Natomiast patrzymy sobie dalej. Mamy, zobaczcie, wybite high kolejnej świecy. Idziemy na to high. Widzimy, że zostało wybite przez tą świecę. Tutaj high zostało wybite. No i co z tym high? Tutaj ono nie zostało wybite. To jest nasza ostatnia świeca w ruchu. Pytanie, gdzie teraz zinterpretować pullback? Dokąd ten pullback trwa? Czy to jest już to? Czy to jest to już pullbackiem? Czy może to? No tu znowu jakiś high. Czy to jest pullback? Czy to jest pullback? Generalnie, słuchajcie, pullback trwa do momentu, tak jest najłatwiej sobie zrobić, wybicia naszego high. Czyli jeżeli, słuchajcie, ten ruch spadkowy ciągnąłby się dalej, no to no nie nazwiemy już tego pullbackiem, tak? Tu byśmy nawet wybili sobie zmianę charakteru trendu i ten nasz dołek trendu, ten dołek w sumie po tym szczycie wypadłby dużo, dużo niżej, już by przebił nam zmianę charakteru trendu. Natomiast pullback trwa do momentu wybicia tego naszego high. No i to jest rozsądne, bo jeżeli patrzymy na kolejne szczyty wybijające, no to siłą rzeczy kolejny szczyt musi zostać wybity, żebyśmy mieli zachowany ciąg impulsu. Także nasz pullback trwa do tego momentu, dopóki nie mamy ruchu wzrostowego, czyli to miejsce interpretujemy sobie jako szybki dołek. Patrzymy dalej na ruch. No tutaj też zobaczcie pullback w ruchu, interpretujemy od wybicia. Mamy wybicie high bardzo ładnie, wybicie high kolejnej świecy, wybicie kolejnej, wybicie kolejnej. I tu dochodzimy do ciekawego momentu, który nazwalibyśmy sobie equalsami, czyli szczytami bądź też dołkami, które są na równym poziomie. Czyli dokładniej tutaj. Pytanie, co się teraz rozwija? No teraz rozwija się, słuchajcie, pullback tego wszystkiego. Rozwija się cały, calutki pullback tego ruchu. No i tak na dobrą sprawę, dopóki nie będziemy mieli wybicia tego miejsca, no nie możemy powiedzieć, że on został skończony, tak? No docelowo można sobie już wyznaczyć jakieś low danego ruchu, tak? Choćby tutaj. Natomiast jeżeli chodzi o strukturę trendu, to jeżeli dobrze pamiętamy, jeżeli mamy coś takiego, że tutaj leży szybki dołek, czyli dokładniej ten, który pokazałam, leży w tym miejscu, no to on musi zostać wybity, żeby potwierdzić strukturę trendu wzrostowego. Także w taki sposób to wygląda. Idźmy może do przykładu spadkowego, żeby nie tylko skupiać się na tych wzrostowych. Pójdźmy sobie właśnie do przykładu spadkowego na funcie. No, zacznijmy sobie od samej, samej góry.
O, no choćby tutaj. Możemy, słuchajcie, sobie stąd, stąd śmiało zacząć. To co, zaczynamy od no, tego ruchu. Idziemy do tego ruchu, tylko wezmę tą naszą. O, dokładnie. Mamy interpretację, zobaczcie. Yy, mamy tutaj ruch, mamy tutaj również impuls. To jest ostatnia świeca w ruchu. Ona została spullbackowana, najwyższy pullback jest tutaj, czyli tu mamy pierwszy szybki szczyt. Idziemy coraz niżej, tu mamy te equalsy, czyli na podobnym poziomie. To interpretujemy sobie jako, jako ostatnie świece w ruchu. Polecam jednak brać, jeżeli mamy equalsy, po prostu te wyższe punkty, ze względu na to, że będziemy czuć się bezpieczniej, kiedy one będą całkowicie, całkowicie, słuchajcie, spullbackowane. Jest to dużo, dużo bezpieczniejsza opcja. Czyli mamy tutaj um, ostatnią, ostatnią świecę w ruchu. Zobaczcie, że ona jest wybijająca. Dopiero tutaj wybija nam w tym miejscu, dopiero impuls dalej i tu mamy szybki szczyt. Zobaczcie, że mamy piękne potwierdzenie w związku z tym i wybiciem tego szybkiego szczytu oraz wybiciem tego dołka. Tutaj leży nasza zmiana charakteru trendu, tutaj natomiast jest jego kontynuacja. Mamy do czynienia z kontynuacją, rynek wybija, no i co? Analizujemy sobie kolejny, kolejny, a się podziało, impuls, czyli dokładniej tą nogę. Patrzymy, co się działo w tej nodze. W tej nodze mamy do czynienia tak, mamy impuls, mamy wybicie, mamy impuls, mamy, bo mamy wybicie low, mamy wybicie kolejnego naszego low, mamy wybicie naszego low, no i tu zobaczcie, już te low nie jest wybijane przez kolejną świecę, czyli to jest nasza ostatnia świeca w ruchu, jej pullback trwa do tego momentu. Tutaj mamy pullback tej świecy i tutaj mamy pierwszy szybki szczyt. Idziemy sobie dalej, patrzymy teraz w kierunku tej nogi. Idziemy, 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 widzimy, będę tak troszeczkę z boku się ustawiać. Zobaczcie, te low zostało wybite, te low zostało wybite, teraz idziemy do tej świecy i zobaczcie, low tej świecy nie zostało wybite, kolejna ma te low zdecydowanie wyżej, więc to jest nasza ostatnia świeca w ruchu. No i zobaczcie, co robi rynek. Rynek idzie dalej, wybijając kolejną ostatnią świecę w ruchu. Więc jak zinterpretowalibyśmy tą sytuację? Tą sytuację zinterpretowalibyśmy sobie jako porzuconą płynność. No i zwróćcie uwagę, że porzucona płynność zostaje tutaj wybita w taki sposób, że pullback tej porzuconej płynności sięga aż w to miejsce i to wybija nam szybki szczyt. To jest naszym, zobaczcie, szybkim szczytem. I jednocześnie jest to potwierdzeniem, wybiciem tego naszego szybkiego szczytu, czyli dokładnie mamy taką sytuację. Pyk i pyk. I co to oznacza? Oznacza to, że przy wybiciu szybkiego szczytu tu nam się utworzył szczyt trendu, czyli to już nie jest szybki szczyt, a to jest szczyt trendu, czyli po prostu zmiana charakteru trendu. Natomiast na tym low leży kontynuacja tego trendu, tutaj natomiast zmiana charakteru tego trendu, więc zwróćcie jak ważne, zwróćcie uwagę właśnie, jak ważne jest zinterpretowanie, dokąd trwa pullback. Pullback trwa do wybicia praktycznie naszego kolejnego low. To jest na maksa ważne. Ta ostatnia świeca w ruchu naprawdę pomaga interpretować właśnie takie, takie struktury. Czyli tutaj mamy po prostu, sobie trochę cofniemy, szczyt trendu, czy inaczej zmianę charakteru trendu, a tutaj jego kontynuację. No i idziemy sobie dalej, patrzymy, obserwujemy, jak wygląda impuls. Idziemy, idziemy, idziemy. No, mamy wybicie, wybicie, ostatnia świeca w ruchu, no i pullback dokładniej w tym miejscu. Interpretujemy to miejsce jako szybki szczyt. Widzimy, jest wybijane low, patrzymy, co tu się działo. No i zobaczcie, ile w tej nodze wybijającej z porzuconych płynności. Tutaj od razu rzuca się w oczy pierwsza porzucona płynność, dokładniej w tym miejscu. Tutaj, w tej ostatniej świecy w ruchu mieliśmy pullback, w tej ostatniej świecy w ruchu mieliśmy pullback, no i ta ostatnia świeca i pullback trwa do tego momentu. I powiedziałam, że zwykle te porzucone płynności wyznaczają pewne targety, targety do ciekawego odreagowania. Zobaczcie, że tutaj moglibyśmy sobie to zinterpretować jako wielką strefę podażową, to moglibyśmy zinterpretować jako strefę podażową, to możemy zinterpretować jako strefę podażową. Pytanie, które odreagowanie wybrać? No wybrać takie, które na pewno będzie wyrzucało nam porzuconą płynność, czyli będzie pullbackowało tą porzuconą płynność, która znajduje się w tym miejscu. No i zwróćcie uwagę, że dokładniej ta świeca nie dość, że pullbackuje nam tą ostatnią świecę w ruchu, to jeszcze zgarnia porzuconą płynność. No i co za tym idzie? Jest to dodatkowo ciekawa strefa podażowa. Zwróćcie uwagę na to. Dokładniej tutaj. Jest to fajna strefa podaży, która zgarnęła dwie potwierdzone płynności, w sensie dwie płynności, tak? Jedną niepotwierdzoną, porzuconą, drugą natomiast po prostu spullbackowała. I jest to również nasz szybki szczyt. Idziemy sobie dalej w ruchu. Tu widzimy od razu, mamy pullback, idziemy sobie dalej. Jest low wybijane, jest low wybite, jest low wybite, jest wybite, jest wybite i tej świecy zobaczcie, że już nie jest wybite. Mamy w związku z tym, to jest nasza ostatnia świeca w ruchu, jest spullbackowana, czyli również mamy do czynienia, słuchajcie, z szybkim szczytem. No i tutaj akurat fajny pullback, bo zgarnął płynność z kilku świec i zobaczcie, jednocześnie fajna strefa podażowa, tak, nam się tutaj utworzyła. Tutaj dodatkowo również, zobaczcie, był pullback w ruchu, czyli ciekawa podażowa sytuacja, gdzie mamy wybite low tej świecy, ale jednocześnie high jest złapane, czyli pullback w ruchu się odbył. Naprawdę fajna, fajna sytuacja, fajnie to wyglądało. No idziemy dalej. Widzimy, że ostatnią świecą w ruchu jest ta świeca. Zobaczcie, że ja tak najadę, teraz jej low praktycznie nie zostało wybite. Jest to porzucona płynność i zobaczcie, jak ładnie od razu została spullbackowana. Więc dla nas fakt tego, że na przykład tutaj została porzucona płynność i mamy załóżmy taką sytuację rynkową, że widzimy, że rynek zaczyna odreagowywać, my byliśmy w shortach, no i zastanawiamy się, dlaczego ten rynek odbija. On musi spullbackować sobie tą świecę, spullbackować ostatnią świecę w ruchu i ma szansę złapać płynność podażową albo z tej strefy, albo po prostu z tej, gdzie ta jest dla mnie dużo bardziej znacząca niż pullback w ruchu, po prostu pullback ostatniej świecy w ruchu, to jest dla mnie zdecydowanie bardziej znaczące. No i widzimy, że odreagowało, więc zwróćcie uwagę, że najciekawsze takie strefy podażowe to są zwykle strefy pullbackowe, które łapią no, kilka tych płynności, tak? Zdecydowanie ciekawiej one wyglądają wówczas, gdy łapią. Łapią płynność, są pullbackiem, jeszcze łapią jakąś potwierdzoną płynność wyżej. No i tutaj tak samo, ostatnia świeca w ruchu dokładnie w tym miejscu pullback sięga aż tutaj, więc szybki szczyt mamy tutaj, szybki szczyt mamy tutaj. Widzimy, że dopiero w tych miejscach zostały one wybite i rozpoczął się ruch wzrostowy. Zmiana charakteru trendu została, ona jest tutaj dopiero wyżej, ale zmiana charakteru trendu została wybita, tak? Taka krótkoterminowa została i mamy ruch wzrostowy. Ta zmiana charakteru trendu, słuchajcie, nastąpiła już dużo wcześniej, bo ona mniej więcej moglibyśmy sobie zinterpretować tutaj, że mieliśmy taką pierwszą zmianę charakteru trendu, natomiast my sobie szliśmy od góry, także w taki sposób to wyglądało. No spróbujmy jeszcze o ten kawałek wykresu zrobić, tak? Czyli o tutaj, bo dużo tutaj jest tego Eldorado, które się podziało. Byśmy zinterpretowali sobie no, tą całą mielonkę. Spróbujmy. Mamy jeszcze chwilę, to spróbujmy, co tam się dzieje. Gdzie mamy ostatnią świecę w ruchu? Jest dokładnie w tym miejscu. Mamy jej pullback, mamy. Idziemy dalej. Ostatnia świeca w ruchu, dokładnie w tym miejscu i zobaczcie, leży tutaj bardzo ładna, piękna, porzucona płynność. Tak, jest ona porzucona, więc jest to docelowe miejsce do pullbacku, dlatego ta strefa popytowa nabiera dużo większego znaczenia. A jeszcze jak ma imbalanse, to już w ogóle super. Idziemy sobie dalej. Ostatnia świeca w ruchu. Gdzie jest nasza ostatnia świeca w ruchu? Dokładnie tutaj. Mamy jej pullback zrobiony, w związku z tym fajna strefa popytowa. I idziemy coraz głębiej. No tutaj, czy moglibyśmy powiedzieć, że ta czerwona jest ostatnią świecą w ruchu? Oczywiście, że tak. Mamy jej pullback, również ciekawa strefa popytowa. Pamiętajmy, że te strefy popytowe są fajne, kiedy śledzimy wykres jeden do jednego. Natomiast nie zapominajmy, że to są szybkie dołki. To jest szybki dołek i to jest szybki dołek i w końcu któryś z nich zostanie, słuchajcie, wybity. Tutaj ostatnia świeca w ruchu, mamy pullback. Ostatnia świeca w ruchu, również mamy solidny pullback i ta świeca w ogóle nam tak dziwnie pullbackuje to wszystko. Patrzymy na wybicie, ostatnia świeca w ruchu, mamy pullback. Patrzymy dalej na wybicie tego high. Ostatnia świeca w ruchu, mamy pullback, ostatnia świeca w ruchu, no i pullback, pullbackujący wszystkie szybkie dołki, słuchajcie, po drodze, tak? Bo ten pullback, dokładniej ten, kontynuowany jest do tego miejsca. Dlaczego do tego miejsca? Bo ten szczyt jest wybity dopiero tutaj. I my możemy to sobie zinterpretować jako nogę wzrostową dopiero po wybiciu tego szczytu. Tu nam się tworzy szczyt trendu, dokładnie w tym miejscu, tu dołek trendu, bo spullbackował szybkie dołki, te wszystkie po drodze i idzie jazda dalej. Także yy, najważniejsze, słuchajcie, wydaje mi się, że jest to, żeby zinterpretować ostatnią świecę w ruchu i zobaczyć, czy jest jej pullback, bo jeżeli jest, takie miejsce nazywamy szybkim dołkiem. Jeżeli nie ma, no to nie nazywamy tego szybkim dołkiem, to jest porzucona płynność i to jest po prostu jakaś noga trendu, która się kontynuuje. Jest to na maksa ważne, żeby dobrze wyznaczyć struktury, trendu, czyli szybkie dołki, szybkie szczyty, potwierdzenia. A dodatkowo, słuchajcie, bez pullbacku nie możemy mówić o strefie. Zwróćcie uwagę, że te pullbacki ostatniej świecy w ruchu to są <laughs> również strefy potwierdzone płynnościowo. Więc żeby wybrać fajną strefę potwierdzoną płynnościowo, równie dobrze można się sugerować tym, czy jest ona szybkim dołkiem, dokładnie w tym miejscu, czy może pod nią leży jakaś porzucona płynność, może leży pod nią imbalans. No dużo jest tych wariantów, natomiast sam fakt tego, że wzbogacicie analizę jeszcze o ostatnią świecę w ruchu i interpretowanie, gdzie ona jest i dokąd sięga pullback, na pewno y, ułatwi i pomoże znajdowanie tych najbardziej fajnych stref. Tak jak powiedziałam, Discord, słuchajcie, Pro już powstaje, ale na kanale pojawił się też jeszcze jeden link do Patronite'a. Jeżeli ktoś będzie miał ochotę wspierać nasz kanał do rozwoju, wspierać to, co się tutaj dzieje, bo pomaga mu komodowanie tutaj razem z nami i coś udaje mu się w końcu na tym rynku, na tym tradingu podziałać, to zapraszam do wspierania kanału. Natomiast sam zamysł, tak jak powiedziałam, sam też zamysł dostania się do funduszu, to wszystko jest darmowe, będzie darmowe, dopóki nas nie wyrzucą z YouTube'a. Także dziękuję Wam serdecznie za dzisiejsze oglądanie i do zobaczenia już po krótkich wakacjach, gdzie będziemy działali z funduszami. Także do zobaczenia.